Namaste, kochani. Navasana. Asana na wzmocnienie mięśni brzucha. Witam Was serdecznie i zapraszam na tematyczny atlas asan. Wersja spokojna dla początkujących. Siadamy z prostymi plecami na kościach pośladków. Muszą Was uwierać. Jeśli ktoś ma wrażliwą kość ogonową, podłóżcie ręczniczek albo róg kocyka pod kość ogonową. Kolana ugięte, nogi razem. Chwyć pod kolanami, wciągnij brzuch, mostek do przodu, podbródek do mostka, doklej łopatki do pleców i w wersji przygotowującej z wydechem odchyl się w tył na samych prostych plecach. Widzisz? Nie musisz odrywać stóp od maty. Wystarczy, że poczujesz już pracę mięśni brzucha w odchyleniu na prostych plecach. Z wdechem unoś mostek do góry i do przodu. Na wydechu wciągaj pępek, podciągaj się pod kolanami i doklejaj łopatki do pleców. Zostań na początku w tej wersji od 3 do 8 oddechów. Wersja druga. Jeżeli już jesteś w pierwszej wersji z odchylonymi plecami, możesz powolutku, spójrz, unieść nogi w górę i ustawić łydki równolegle do podłoża. Wtedy z wdechem podciągasz lekko mostek do ud. Na wydechu wciągasz brzuch, doklejasz łopatki do pleców, trzymasz się cały czas pod udami, pod kolanami, wersja druga. Zostań na 3 do 5 oddechów. Jeśli tutaj czujesz się swobodnie, to w wersji trzeciej uwalniamy ramiona i kierujemy je równolegle do maty, do podłoża. Z wdechem wciągnij brzuch, mostek do góry, wydech, wciągaj pępek mocniej, doklejaj łopatki do pleców. Wytrzymaj na 3 do 5 oddechów. Navasana. Pozycja łodzi, wersja dla osób zaczynających przygodę z tą pozycją, wersja wzmacniająca mięśnie brzucha, uda, plecy, ucząca równowagi oraz koordynacji. Dziękuję Wam bardzo. Navasana Atlas Asan z magazynem Yoga i z Anią. Namaste.